Ała, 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 ale co pan?
Gówniarzu!
Ała, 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 no co no?
Co to za pisanie po drzwiach, gnoju, co? Zaraz ci zastrzelę?
Co?
Chyba że mi tu pięknie wszystko wyśpiewasz.
Wyśpiewam.
Śpiewaj.
Przybieżeli do Betlejem pasterze.
Wyżej!
Dają skoczy dzieciąteczku wyżej.
Ręce wyżej!
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, ja to...
Spocznij, spocznij. Dobra. Co tu robicie?
No co, kolendę pan masz?
A co to za partyzantka?
Ogłoszenia były w niedzielę, trzeba było być.
A? Do mnie żaden rozkaz nie dotarł. Kazali siedzieć i czekać. A wy co? Żołnierz kapelana?
Ministrant.
O, w jakim stopniu?
Lektor.
O, jak czubówna. Dobrze. Dobra, kolenda. Co my tu mamy? Krzesło jest, stolik jest.
Świecę, świecę, świecę.
Dobry pomysł. Bardzo dobry pomysł. Są i świece.
Ale to są znicze na jakiś grób.
Módl się, synu, żeby nie na twój. <laughs> Dla rozładowania atmosfery może koniaczku?
Nie.
No śmiało.
To tak trochę, bo się spiąłem.
Co? Co? Chcecie pić na służbie?
Nie, nie.
Po alkoholu wasza czujność jest uśpiona i wróg może was zajść od tyłu.
A, a, to...
Pokój temu domowi.
Właśnie o tym mówiłem.
A.
I wszystkim jego mieszkańcom salwa na cześć ojca kapelana. <laughs> Ale rypło, nie?
Witam.
Witam, witam. Witam, witam. Ty gdzie? Gdzie, gdzie, gdzie?
Na wartę?
E? Dobrze, niech się gówniarz uczy.
No to co, może uklęknijmy, pomódlmy się, poświęćmy ten dom.
Zajebisty pomysł. Granat! Padnij!
Proszę księdza, proszę księdza.
Padnij!
Oj, oj, oj!
Nic nie było! Nic nie było, nic nie zaszło. To... Tam... Po prostu była, była groźba wybuchu kropidła, musiałem interweniować, nic nie zaszło.
Tak jest. Tak jest.
Ale wpadka, ja pierdzielę. Ło. Ło.
Podejdź no tutaj.
Co?
Podejdź no tutaj. Lizaka dostaniesz.
<laughs> Stara szkoła.
Nie, nie.
Nic nie widziałeś, nic nie słyszałeś.
Ha! Dobry jest!
Masz, masz, masz. Klapki na oczy, masz.
Na jedno oko.
Ha, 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 ha.
Skąpiradło, masz, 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 masz.
Kubany.
No i cud, nic nie widzę, nic nie słyszę, nic nie widzę, nic nie słyszę.
Ha, ha! Aj! Podoba mi się ten chłopak, oj, podoba... <clears throat> Przecież księdzu nie odbije, no bez przesady. Przepraszam za ten pie... przykry incydent. Ksiądz siada.
Dziękuję.
Zaraz wracam.
Tak. Uff, to pierwsza wizyta dopiero, ale... No, ciekawe, ciekawe.
O, proszę bardzo. Zeszyt z religii. Mój. Z dziewięćdziesiątego roku, proszę bardzo. To tematy podkreślone, pięknie szlaczki porobione. O. Sam, sam rysowałem. Czołg pod Betlejem. Proszę bardzo, różaniec z granatów, jaki piękny, a. Oczywiście z tyłu roraty powklejane.
Pięknie.
Może mnie ksiądz przepytać.
No bez przesady.
Nalegam.
Dobrze, synu, powiedz mi w takim razie, ilu było apostołów?
A? Jedenastu.
Chyba dwunastu.
Jedenastu. Zdrajców nie liczę.
No tak, no tak. Zawsze w takiej sytuacji jest obrazek, proszę bardzo.
A? Z Rambo nie było? Dobra, se przerobię. Kawy?
Nie, dziękuję, dziękuję.
Herbatki?
Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Koniaczku? Ha, mamy cię! Mamy cię!
No jak wojaczek, to i koniaczek, nie? Ale, ale tak odrobineczkę, bo jeszcze dużo pracy przede mną, cały blok, także...
A jak? Dobra, dobra. Ksiądz se sam odrobinkę odliczy. Tu walimy z gwinta. Śmiało. Stanę na czatach. Mm. Nie, hola, hola, hola. Hola, hola. To, to, to nie jest Kana Galilejska. Mało mam.
Mm.
O, muszę się księdzu z czegoś zwierzyć.
Tak?
Jestem samotny jak kapelan. Chyba że o czymś nie wiem. Ten młody to co, syn?
Gdzie no ministrant świeżo przyjęty na służbę?
No tam każdy tak gada.
No na mnie już chyba pora.
A niech ksiądz jeszcze posiedzi. Chciałem się przed księdzem wygadać.
Chyba by spowiadać.
No. Powiem krótko.
Mm?
Kradłem, grabiłem i rabowałem.
No dobrze, ale gdzie?
W Biedronce. I cholera strasznie tego żałuję.
No to przynajmniej tyle dobrze, że tego żałujesz. Tyle dobrze.
Jak mogłem kraść Niemcom? W Lidlu! A propos. Grochóweczki może?
Nie, no gdzie po tym brzuchu tak...
No popierdzimy razem! Niech te mury usłyszą w końcu prawdziwego marsza. Nie tak jak w naszym wojsku. Wstyd! Hańba!
Co, u was też kryzys?
Mm?
No tak jak u nas. Coraz mniej powołań.
E? Brakuje szaleńców, co?
No tak, tak.
Proszę księdza, proszę księdza, ktoś księdzu samochód gwoździem przerysował, no.
Co?
O!
Napisali dar parafian.
Możeż wy łobuzy jedne, no po prostu.
Uuu. No, skandal, taki gwóźdź.
O, o! Aj, mi się podoba ten chłopak, a pewnie zmarzliście na warcie.
No, zimno, zimno, no.
Siadajcie, młody, siadajcie.
A tu, a dziękuję.
Na rozgrzanie odrobina koniaczku nie zaszkodzi.
Nie, no pan mówił, że nie.
Śmiało, dy dyspensa jest od generała.
Nie, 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 ale nie chcę, nie, naprawdę nie. Nie, nie mówię nie.
Pij, młody! No pij!
Ja mówię nie, to nie.
Pij! Co?
Nie. A!
Coś narobił, pajacu?
Przepraszam, przepraszam.
Całe spodnie do prania. Zobacz!
Aj, sobie też pola.
Zobacz, sierota, jak to wygląda.
No widzę, to trzeba wyprać.
Wszystko do prania. Daj ci wypiorę też.
Nie, moje nie trzeba.
Kieca jest mokra.
Nie, moje nie. Nie trzeba.
Ściągaj to wyprać.
Mojego nie, mówię.
Trzeba wyprać.
Ale ja mówię, że nie.
Nie bój, nic się nie bój.
Nie chcę, nie chcę, nie chcę. Nie chcę.
Dawaj mi to.
Matko Przenajświętsza, co tu się dzieje? Ale...
No kur... Ksiądz to ma wyczucie. No. Chciałem chłopakowi dobrze zrobić.
Co?
Znaczy, w sensie wyprać mu to, dać coś zjeść, no ludzie.
Ale...
Jak człowiek.
Proszę księdza! Proszę księdza!
No. Witam sąsiada, tu się nic nie dzieje takiego, co sąsiad może pomyśleć.
Panie Maciaszczyk, to nie jest tak, jak pan myśli, tak? Ja do pana za chwilę z kolendą przyjdę, dobrze?
Dokładnie.
Nie, nie, dziękuję. Na takie kolędowanie to ja już jestem za stary. Bawcie się.
Sąsiad!
Panie Maciaszczyk!
Sąsiad!
Panie Maciaszczyk! Panie Maciaszczyk!
Sprawa Sądu Rodzinnego w Krakowie, rozprawa z artykułu czterdziestego czwartego ustęp drugi o domowy mobbing przeciwko oskarżonej Magdalenie Teresie S. Proszę wyjść. Proszę siadać. Szybciutko. Proszę wstać, sąd idzie.
Proszę usiąść, sąd przeszedł. Panie sędzio! Wysoki sądzie!
Chwila! Mamo, w szlafroku do sądu.
No zapomniałeś śniadania, to przyniosłam.
Jeju, mamo, nie jestem głodny.
Romuś, chcesz być wysoki sąd, to musisz jeść. Jogę sobie popraw.
Togę, togę. Proszę cię, idź, siary mi nie rób.
Ja siarę, ja siarę! A kto Trynkiewicza wypuścił, co?
Weź, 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 idź, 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 proszę cię. Dzień dobry. Dzień dobry.
W sprawie przewodniczy sędzia Roman Andrzej Marek.
Tak, dzień dobry. Próba młotka.
Proszę wprowadzić poszkodowanego Tadeusza Włodzimierza S.
Tak. No. No proszę, proszę podejść bliżej, poszkodowany podejdzie bliżej. Proszę spokojnie, niech pan tutaj stanie. Proszę się nie bać. W sądzie panu żona nie pieprznie. Rozpoczynam posiedzenie sądu. Czy poszkodowany poznaje oskarżoną?
Tak.
Czy poszkodowany może potwierdzić, że oskarżona Magdalena Teresa S. używała wobec niego przemocy?
Czy ja mógłbym prosić o status świadka koronnego?
Nie. To dotyczy poważniejszych spraw.
W takim razie ja o żonie, o Madzi złego słowa powiedzieć nie mogę.
O oskarżonej? Ja też nie. Znaczy, e, czy, <clears throat> przepraszam, e, dlaczego pan nie może?
Bo żona źle znosi krytykę.
Aha, czyli mam rozumieć, że pan był zastraszany.
Tak. Nie, znaczy się... Tam czasami głos podniosła, nic się nie stało.
Oskarżona powie przed sądem, jak wyzywała męża.
Czule mówiłam. Misiu, pysiu.
Weź, proszę cię.
Ja widzę, że oskarżona ma kłopoty z pamięcią. Proszę bardzo, poszkodowany powie, jakich wyrazów używała oskarżona przeciwko niemu.
Tu, teraz?
Nie, pojutrze. Albo na Facebooku do mnie napisz. Przepraszam, chyba teraz jest pana sprawa, tak?
Tak, tak, teraz, tak.
No to proszę bardzo. Słuchamy.
Tych na k?
Domyślam się, pani Magdo, że o kochanie nie chodziło.
No kochanie przy drogach nie stoi.
Proszę dalej.
Tych na chy.
<laughs> Domyślam się, o co chodziło.
Tak oto.
Mhm.
I tych na y.
Na y?
Tak też na y.
To chyba Yeti. <laughs>
To też mnie obrażało.
Tak, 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 rozumiem, rozumiem. Dobrze, bo widzę, że nie możemy dojść tutaj y, do porozumienia. Y, oskarżona zeznaje, że nie wyzywała, pan y, zeznaje, że wyzywała. Szanowni Państwo, powołuję na świadka w sprawie przyjaciela rodziny S, pana Ireneusza K. Proszę bardzo. Proszę, proszę zająć miejsce.
Co on tu robi?
Proszę o spokój. Panie Irku, czy poznaje pan poszkodowanego? Tak, tak, dobrze. Czy poznaje pan oskarżoną? Widzę, że pan poznaje. Proszę, świadek, świadek powie, przepraszam, świadek nie mówi, e, świadek pokaże, jak e, poszkodowany zachowywał się wobec oskarżonej. A, czyli możemy, <laughs> rozumiem. Proszę zapisać, że poszkodowany współpracował z żoną. Dobrze, proszę powiedzieć, jak oskarżona zachowywała się wobec poszkodowanego.
Ja Jezus Maria.
A, czyli proszę zapisać, była agresywna. Dobrze, panie Irku, mamy tutaj takie zeznanie, że był pan, ze, był pan świadkiem jednego z, jednej z awantur w trakcie imprezy rodzinnej. Dołączył pan też do materiału sądowego dowód w sprawie. Proszę o włączenie dowodu numer pięć.
Kłamstwo! Już nie żyjesz!
Proszę o spokój! Proszę, proszę o spokój! Nak- nakładam na panią grzywnę pięćset złotych. Dobrze, panie Ireneuszu, może, może pan nam powiedzieć, co to była za impreza rodzinna? A, chrzciny, rozumiem. Dobrze, a, a, czy, przepraszam, a ktoś przeżył? Pan poszkodowany, mhm. Dziecko, ksiądz, rozumiem. Dobrze, to chyba z mojej strony to wszystko. Proszę tylko, Stasiu, proszę podpisać y, swoje zeznania i dziękujemy bardzo. Y, ale czy, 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 mam rozumieć, że pan nie podpisze zeznań? To znaczy, że co, wycofuje się? Proszę pana, to jest, proszę pana, proszę, proszę zachowywać powagę w sądzie. Nakładam na pana mandat trzysta złotych za nieposzanowanie powagi sądu. Do widzenia. Proszę pana, I jeszcze zaocznie nakładam na pana trzysta złotych za robienie sobie jaj w sądzie. Dobrze, yy, wróćmy do sprawy. Proszę, poszkodowany wstanie. Wracamy do zeznań. Proszę wstać. Dobrze, panie Tadeuszu, świadkowie w sprawie, czyli sąsiedzi obecni zresztą tutaj wszyscy zeznali, że był pan bity, dręczony, że w pana domu dochodziło do drastycznych scen, że pani Magda tam nieźle szalała, że był pan molestowany na różne sposoby. A to chyba akurat nie zarzut, nie?
Zarzut, zarzut.
Nie, no, jak patrzę na pana, to zarzut. Dobrze, proszę powiedzieć, czy pan wobec tego zdarzenia, pan, jako mężczyzna, <laughs> że się tak wyrażę, czy pan jakoś zareagował?
Tak.
Jak pan zareagował?
Podniosłem głos.
Jak pan podniósł głos?
W górę.
A co to znaczy w górę?
Bo jak się zasunie faceta w klejnoty, to mu się głos podnosi do góry. <laughs> Jak Farinelli był.
Przepraszam, a panią to bawi?
Nie.
No, bo mnie na samą myśl boli.
Mnie też.
No, Stasia też. Dobrze, proszę powiedzieć, co się wydarzyło później. Bo aż jestem ciekawy po prostu.
Tak. No później był szpital.
Tak?
Po wyjściu ze szpitala w naszym związku wiele się zmieniło.
Jak się zmieniło?
Na plus.
A, tak.
Miał więcej swobody.
Tak.
Tak.
Mogłem chadzać na zakupy.
Sam.
Mm, szał.
No, na, tak, na pocztę też.
Tak, tak.
I, i kasy więcej dostawał.
Miałem pieniądze, tak.
O.
Mogłem sobie kupić jakieś nowe bandaże, Mhm. jakieś markowe tabletki przeciwbólowe.
Dobrze. E, proszę powiedzieć, jak wyglądało wasze wspólne mieszkanie?
Miałem dostęp do kuchni.
U.
Całej.
O. A łazienka, sanitariat?
Było przez pół roku, dopóki dzierżawiłem przedpokój od żony. Później już do sąsiadów się chodziło, po klatkach się sikało, bo co?
Czy oskarżona może potwierdzić przed sądem, że czerpała korzyści majątkowe z tytułu najmu przedpokoju?
Nie, nie mogę. <laughs>
Przecież mam faktury. Potargam.
Dobrze, nie, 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 nie. Nie, nie, dołączymy je do akt, dołączymy do akt. Dobrze, panie Tadeuszu, proszę mi powiedzieć, czy wobec tych wszystkich wydarzeń nie próbował pan uciekać z domu?
Proszę pana, gdzie?
Wysoki sądzie o Pszczymurze.
Moja żona dobiega do bramy w pięć sekund.
W trzy.
Nowy rekord.
Dobrze, czy pan chciałby jeszcze coś dodać do sprawy?
Nie, już wystarczająco sobie nagrabiłem, nie.
Czy oskarżona ma coś do powiedzenia?
Nie.
Szanowni Państwo, po dłuższym zastanowieniu jako sędzia Sądu Rejonowego w Krakowie orzekam, co następuje. Sześć lat pozbawienia wolności w zawieszeniu na siedem, ograniczenie wobec współmałżonku do stu metrów, kara grzywny dwa tysiące złotych kosztów sądowych i manipulacyjnych.
Dobrze. Tak. Tak, zgnoić.
I tak se myślę, panie Tadeuszu, tak, że jeszcze odpracujesz pan osiemdziesiąt godzin społecznie w Zieleni Miejskiej.
Tak.
Dziękuję.
Ja, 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 jak to ja, proszę pana, jestem poszkodowany, tu siedzi oskarżona, proszę pana, to jest zła kobieta.
Pan jesteś dupa, a nie poszkodowany!
Ja się...
Dupa i popierdółka!
Nie jest, nie.
Taka łajza, co se rady w domu nie daje i przychodzi do sądu i mi gitarę zawraca, bo go baba leje. Poszkodowana to jest ta biedna kobieta, że taką łajzę za męża wybrała.
Ja się będę odwoływał do wyższej instancji i wtedy zobaczy.
Patrz, on mi jeszcze k***a sądem będzie straszył.
Będę! Co? Będę straszył!
Weź go straszył, bo mi...
Będę straszył! Będę!
Ja państwo bardzo przepraszam państwo, bo po prostu ja wiem, że ten wyrok jest mało sprawiedliwy, ale potrzebny po prostu. Pani Magdo, ja <laughs> chciałem podziękować, przepraszam, że pani musiała się fatygować do sądu, no ale nie moja wina, że sobie pani łajzę za męża wybrała, a swoją drogą, gdy pani się czuła jakoś samotna, to ja lubię kobiety z charakterem. <laughs>
Dobrze ci będzie w kagańcu.
Co ty? Co ty na mamusię warczysz?
Wej, mama, weź, mama, ile razy ci mówiłem, żebyś do sądu nie przychodziła?
No, pozamykałem wszystkich pe te pedałów i złodziei.
Tak, pozamykałem, no.
No, no to idziemy na lody.
Ta? A co to za okazja?
No nie widzisz, tata z pierdla wyszedł.
Ha. Przepraszam, dawno taty nie widziałem.